Yo, siemanko, z tej strony KJTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Star Wars Battlefront 2. Ponownie supremacja, ponownie separatyści. Lecz tym razem Naboo. Fit. Tit, jak zwał, tak zwał. Gramy supremację. No, ja mam trochę dość już tych droidów, chciałbym pokazać też stronę klonów. Ale chyba nie jest mi to dane. Po prostu... Dobra, wrzućmy sobie może... Aha, tutaj tak hobbystycznie był ten klon. Ucieczka.
Gdy przejmiecie stanowiska dowodzenia, zaatakujemy niszczyciela Republiki na orbicie.
Dobra. Brzmi jak dobry plan, tylko najpierw musimy jeszcze wejść na ich statek i przejąć te punkty wszystkie, nie? A ja szczerze wolę na tej mapie chyba... Nie, w sumie nie wiem, kim ja wolę grać na tej mapie. Ale mu zakłóciłem pięknie. Wow, Dobra, wszedłem w środek bitwy. Ale ładnego zakłócacza użyłem. E utrata. No to chyba jednak wolę grać klonami.
Musicie zdobyć stanowiska dowodzenia.
Chociaż my mamy przewagę teoretycznie, nie? Dobra, rzućmy tam. Nikt nie dostał tym flashem. Ale może kogoś chociaż oślepił. Nie, nikogo tu nie ma po prostu. Dobra, wchodzę w środek, używam komendy. I 25 poziom. Oficera. No, nie podchodź mi pod celownik. Słyszę miecz. O, nawet już wiem gdzie. Czy ja mogę zakłócić ten miecz? Chyba nie mogę. <laughs> Anakin chyba mnie nie lubi. Dobra, dywersantem już nie musimy grać, więc weźmy rakietowego, bo na nim też musimy wbijać poziom. Dobra, ciężki strzelcu. Wow. Okej, no, mam lokalizację.
Republika przejmuje kontrolę nad stanowiskiem F.
Ja nie wiem, gdzie ja lecę. Dobra, może cofnę po prostu.
Wrogowie zdobyli większość stanowisk.
<laughs> Ale za to kocham właśnie tego rakietowego.
Nie pozwólcie im przejść dalej.
Poczekam na jetpack i wbiję się na ten punkt z rakietą. Dobra, wyposażę już sobie tę rakietkę.
No, plan był dobry. Wykonania nieco gorsze, ale mamy na tego szturmowca ponownie. Znaczy szturmowca droida. No dlaczego ta droideka musiała być w walce? Kurczę, to przynajmniej chyba pokażę wam, jak się bronić na tej mapie, nie? Znaczy na statku, jak będziemy się bronić. Dobra.
Zdobyliśmy stanowisko dowodzenia Krem.
Wow! Ja nie wiedziałem, że aż tak się wbiłem. Ten Anakin jest na każdym punkcie. Przed chwilą był po drugiej stronie mapy. Nie wiem, co jest grane. Specjalista? Zobaczmy. Jak mi nim pójdzie. Maul tu jest. Kurczę, co? O! O! Oszczędził mnie. Serio? Mamy go. Mamy go. Mamy go. Nie! Ile ja mu zostawiłem? Dostał dwa ciosy z kolby i strzał ze snajperki. Ajajaj, ale to jest bitwa potężna. Tylko że tu jeszcze na plecach mamy dużą ilość ich.
Darth Maul przybył zasiać strach w sercach wrogów.
Nie no, ja już nie wiem, co tu się dzieje. Tu wszyscy skaczą, hopsają i w ogóle prestiże jakieś mają, a ja co mogę sobie zrobić? Jak ja dopiero wbijam karty. O. To przecież dopiero się zrespiłem. Naprawdę aż tak mnie nie lubicie? Dobra, idę z tako. Plus skoczka rakietowego jest taki, że
Republika zabezpiecza stanowisko dowodzenia Dorn.
oni nawet nie ogarniają czasami, skąd ja przylatuję i kiedy ja przylatuję. Ja czasami nie ogarniam też, skąd ich skoczkowie przylatują i kiedy.
Kenobi dołączył do sił Republiki.
Stanowisko Dorn nie jest już pod naszą kontrolą.
No patrzcie, co on robi, on wylądował i leci.
Dobrze. Mamy chociaż jedno. Ale dwóch sitów potrzebowaliśmy, aby to przejąć.
Klony kontrolują teraz cały obszar.
Dobra, lecimy dalej. Bierzemy rakietę. Bierzemy na pole. Piękna rakietka. I od pleców. To mogłem przewidzieć. Dobra, ale gramy tym skoczkiem. Ekspimy go jak możemy. Utrata. To wcale nie tak, że dopiero tam byliśmy.
Zabezpieczyć oznaczone pozycje.
Dwóch Jedi tam wbiło i już nie ma nic kogo, nie?
Dopuszczalne jest tylko zwycięstwo. Nic innego. Macie odmienić losy tej bitwy.
Aha, bo my przegrywamy do zera. Nie, no fajnie, nie. Egzekutor. Tutaj proszę mnie zrespić. Co? Co tu się stało? Kenobi tak robi, czy co? Nie. Ja już nawet nie mam siły tego komentować. Musisz mnie tu zrespić.
Musicie zająć stanowiska dowodzenia.
Ja nic nie muszę, jestem niezależnym droidem. Ginę. Ścina mnie, jak się respię, to jest niedopuszczalne. Nie przejęliśmy ani procenta. I nie zapowiada się, żebyśmy to zrobili. Patrzcie. Bierzecie rakietę, szukacie wroga i robicie mu Hollywood. Patrz, i oni nie wiedzą, że jestem na plecach. No ja chyba też nie wiem.
Dołączył do nas Darth Maul.
A, któryś raz mnie ten zerowy level zabija. Dobra, bierzemy żołnierza szturmowego. Moją ulubioną klasę. Wyekspioną. 39 level. Dobra, tam będą wrogowie.
Wkrótce pojawią się statki transportowe Republiki.
Oj, oj, oj. Nie taki był plan.
Musimy powstrzymać klony przed wejściem do transportowców.
Aha, bo ja już chciałem się pakować. <laughs> To zaraz nam Kenobi tu wbije i tyle będzie z naszej obrony tego.
Powstrzymajcie klony przed wejściem na pokład latów.
Po kostkach ci strzelam.
Wkrótce wystartują. Powstrzymać klony przed wejściem na pokład. Szybko.
Szybko. Oficerowie są śmieszni, nie? W sensie ci generałowie, czy ci rozkazujący, no wiecie, o kogo chodzi. Oni stoją na statku i tylko mówią ci, co masz robić.
Dostrzeżono Jedi, to chyba Kenobi.
Sami by tego lepiej nie rozegrali. Tyle w temacie. Nie no, taka fucha, nie?
Transportowce Republiki odlatują w kierunku naszego pancernika.
Ty chłop co robi za rekwizyt.
To niedopuszczalne.
No, niedopuszczalne.
Z biegiem czasu wasza nieudolność coraz mniej mnie bawi.
Jestem droidem, nie odczuwam uczuć. <laughs> Więc nie ruszają mnie te słowa.
Istnieją obawy, że Republika odkryła słaby punkt w konstrukcji naszego okrętu.
No coś ty. Ale im zrobię teraz bombardację. Oni się nie pozbierają po tym.
Klony weszły na pokład. Wszystkie jednostki do obrony odeprzeć atak. Hrabia Dooku przybył, aby nadzorować bitwę.
Bohaterowie! Opening. Ej! No lak! Ej! Kurczaki. No niestety to nie była moja wina. Snajper, domyślny resp. Domyślny, proszę, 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 proszę. Nie o to mi chodziło. Ha, bo oni już tam przejmą. No to wiecie. Super. Taki był plan. Rzucę sobie tutaj granat. Osiągnięto kamień milowy. Medal specjalisty, 1000 kredytów. Easy.
Dołączył do nas Lord Sithów, to Darth Maul.
Ej, ej, ej. No. Posuń się. Patrzcie.
Tryb działań skrytych gotowy.
Ajajaj. No troszkę go tam zbiliśmy, nie? Ale przynajmniej nie muszę się wycofywać, po prostu się zrespię tutaj, gdzie muszę. No ale bronić jest ciężej. Musimy wytrzymać 8 minut prawie. I nie przegrać, żeby zejść z powrotem na ziemię. I tam pewnie przegrać. Skoczek jest git na ten etap. Bo on se puszcza rakietę w tym korytarzu i tam wysadza wszystkich. I wszystko. Może ktoś tu przyjdzie, co? Tyryryrym. Ciu. Siu. No, okej.
Mistrz Yoda dołączył do sił Republiki.
Jest tu kto? A tu? Nie, no nie ma nikogo. Dobra, wyłączę tę rakietę. O, może teraz włączę. Tak. Okej. Jedi służą tutaj do wyczyszczenia.
Klony atakują cel.
No nie, Yoda. Nie. Dominujące przyciągnięcie to Anakin. No, jest lipa, nie? Okej, ale... Nie no, proszę, nie bądź w walce. O, udało się.
Granat gotowy.
Zranienie.
Tryb działka strażniczego aktywny.
Ogień zaporowy! O, mam plecy. A no tak. To było do przewidzenia w sumie. Proszę, proszę. Jej. Jestem tu. O, Yoda, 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 Yoda. A! No nie, odejdź, odejdź ode mnie.
Działka strażnicze aktywne.
Nie róbcie mi tego. Ogień zaporowy. Nikt tu nie wejdzie. O kurde, bomba dymna. No trochę tak, Yoda, Yoda trochę za szybko. Zwolnij!
Granat odbezpieczony.
Należy zatrzymać natarcie klonów. Nasz okręt jest uszkadzany.
Ten Yoda jest nie do trafienia. Oni nam to zniszczą. My przegramy. No cóż.
Rzucam granat.
Chronić okręt. Doznaje zbyt poważnych uszkodzeń.
Działka strażnicze aktywne.
Patrzcie. No nie, no chyba se żartuję, że mam Jedi na plecach.
Unieszkodliwiła cel.
Klony zniszczyły okręt.
Koniec.
Wdrożyć protokoły ewakuacji.
A, zrespiłem się jeszcze. Przegrana.
Darth Maul przybył zasiać strach w sercach wrogów.
Kurczę, szybko przegraliśmy, co?
To wasza własna wina.
To nasza własna wina. Dobrze gada chłopak. Ale cóż, tak też czasem bywa. Czy ja wbiłem na kimś poziom? Oficerem wbiłem na pewno poziom. Zobaczmy szybko podsumowanie. Żołnierz powietrzny, oficer. Wyzwania. 18 fragów. Jest git. Dobra. Także co? Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeśli tak, to zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach z tej bądź innej serii. Trzymajcie się. Na razie, cześć!